Paczucha, dokładnie, jest to paczucha od Portal Games. O, kurde. Cześć, jestem Tarzan dzisiaj. Nie to, ale to dostaliśmy i to niedługo opublikujemy. Unboxing Potwory w Tokio i też niedługo wrzucimy jakąś recenzję i instrukcję, jak w to grać. Ale to nie koniec, bo dostaliśmy jeszcze coś takiego. O Jezu, ciężkie. Dość wydaje się duże. Zaraz zobaczymy, co znajdujemy w środku. Już otwieram. To jest też paczuszka od Portal Games.
Paczuszka czy paczucha?
Paczucha, dokładnie, jest to paczucha od Portal Games. Jest wielka. Zobaczymy, co tam w środku znajdziemy. O Jezu, coś tutaj mi się nadewało. Już otwieram. O kurde. <laughs> O jest, Voidfall. O jest, ciężkie. Słuchajcie, ciężkie, wygląda to dobrze. Jestem więcej niż podekscytowany. Zobaczymy, co to jest. Niedługo unboxing. Dzięki i na razie.